Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie, za przedstawienie. Dzisiaj chcę bardzo szybko właśnie wbrew naszemu tutaj założeniu przejść przez taki temat, który jest gdzieś takim tłem dla moich działań naukowych, ponieważ ja się zajmuję biochemią związków lotnych, ale dlaczego się nią zajmuję? Dlaczego to jest tak ważne? To wyniknie właśnie z tego naszego dzisiejszego spotkania, mam taką nadzieję. Ogólnie zapach definiujemy jako taką właściwość związków chemicznych, która pozwala nam opisać dany związek jako ten, który niesie jakiś odór. Też zapach to jest to, co odczuwamy, czyli to jest taka funkcja naszego mózgu, która też pozwala nam na opisanie pewnych kwestii, tutaj właśnie związanych z tymi związkami lotnymi, chemicznymi. Zapach generalnie, czy właściwie węch tutaj, będzie też takim najstarszym tak naprawdę zmysłem chemicznym, który wyewoluował z takich pojedynczych receptorów chemicznych, które są obecne na przykład w błonach komórkowych bakterii i służą im do tego, żeby szukać pożywienia. My tak naprawdę jako ssaki tak samo używamy zapachu, czyli szukamy pożywienia, na przykład jesteśmy w stanie określić, gdzie jest jakaś piekarnia w takim naszym rozwiniętym społeczeństwie, ale też na przykład oceniamy jakość pożywienia, dzięki czemu nie trujemy się. Dodatkowo też zapach decyduje o więziach społecznych, o tym, w jaki sposób też na przykład dobieramy partnera, czy też będzie decydował o rozwoju więzi pomiędzy matką a noworodkiem. I to są takie funkcje tak naprawdę podstawowe. My też nauczyliśmy się wykorzystywać zapachy tak naprawdę zupełnie inaczej. Zauważyliśmy już bardzo dawno, że zapachy będą wpływać na emocje, czyli na przykład ten efekt Prousta, o którym tutaj bardzo często sobie mówimy w kontekście zapachu, to jest coś takiego, co jest niezwykle silnie związane właśnie z naszą pamięcią o zapachach. Czyli na przykład w momencie, kiedy czujemy zapach pieczonych na przykład magdalenek, jak to właśnie bohater powieści W poszukiwaniu straconego czasu Prousta odczuwał, możemy gdzieś tam też bardzo szybko wywołać emocje, które są związane z ważnymi wydarzeniami z naszego życia. W przypadku tego bohatera to były wspomnienia z dzieciństwa, czy też zapach kuchni jego babci. Ogólnie sam węch będzie takim najbardziej tak naprawdę precyzyjnym detektorem chemicznym, który jest w tym momencie na Ziemi. Jesteśmy w stanie odczuwać ogromną ilość zapachów, ogromną ilość cząsteczek zapachowych opisuje właśnie nasz mózg. Tutaj nie jesteśmy aż tak bardzo precyzyjni, jak to jest w przypadku innych zwierząt, ale też naprawdę nasz zmysł węchu jest mocno rozwinięty. Na przykład rozróżniamy zapach związków chemicznych, które różnią się tylko i wyłącznie obecnością jednej grupy funkcyjnej, a nawet możemy rozróżnić enantiomery, czyli takie związki, które po prostu różnią się położeniem różnych grup funkcyjnych w swojej strukturze. Tutaj taki mit mówi nam o tym, że odczuwamy około 10 tysięcy różnych zapachów, czy też jesteśmy w stanie odczuć tyle tych cząsteczek chemicznych. Tak naprawdę będzie ich około 100 tysięcy na pewno tak, a niektóre symulacje mówią o tym, że nasz mózg może opisać nawet milion różnych cząsteczek. To wynika z jego specyficznej struktury, o tym sobie jeszcze troszeczkę bardzo szybko powiemy. Tutaj zatrzymamy się na tym, w jaki sposób właśnie wyglądają te odoranty, czyli te substancje chemiczne, które czujemy. To może być taki prosty octan etylu, który występuje na przykład w winie, ale też będzie to zapach zmywacza do paznokci. Świeżo ścięta trawa to zapach między innymi cis 3 heksanalu, a na przykład aldehyd cynamonowy to jest taki słodki zapach cynamonu czy też kory cynamonowej. Mentol to jest ten świeży zapach mięty, linalol to jest zapach kwiatowy, limonen to jest zapach taki cytrynowy, a indol, który zawiera na przykład tutaj właśnie taką atom azotu, ma też taki zapach specyficzny, ponieważ w dużych stężeniach to będzie zapach odchodów, bardzo nieprzyjemny, a w niskich stężeniach jest to zapach kwiatowy, który właśnie decyduje na przykład o tym, że w sposób tak bardzo złożony pachnie jaśmin czy też róża. W przypadku tych związków, które zawierają atomy siarki, mamy bardzo często takie zapachy cebulowe, czosnkowe, a tutaj mamy 2-acetylo-1 pirolinę, która jest zapachem takiego spieczonego chleba, skórki chleba, ryż basmati i też moczu bituronga orientalnego. I tutaj mamy właśnie tego kota niedźwiedzia, który zastanawia się, dlaczego ludzie chcą odtworzyć zapach jego moczu i umieścić go w perfumach. No to jest taki bliski krewny też cywety, czyli takiego ssaka, który, czy właściwie z którego gruczołów analnych uzyskiwany jest cywet, taki specyficzny zapach, ceniony w perfumach. I tutaj mamy znowu też cały wątek o tym, w jaki sposób też zwierzęta na przykład mogą być niehumanitarnie traktowane, abyśmy my mieli w naszych luksusowych perfumach jakiś tam właśnie odpowiedni zapach. I tutaj musimy też pamiętać, że każda roślina, każda tak naprawdę też każdy olejek eteryczny, o których sobie za chwilkę powiemy, to jest mieszanina wielu związków. Tutaj będzie tych związków nawet kilkaset często i bardzo często kilkadziesiąt z nich będzie decydowało o tym, że dana roślina pachnie tak, a nie inaczej. To jest właśnie taki przykład związków lotnych z jaśminu, gdzie mamy i linalol słodko pachnący, i jasmon pachnący jaśminowo, i też mamy indol, który właśnie w tych dużych stężeniach będzie nam pachniał odchodami, ale generalnie człowiek tutaj od dawien dawna używa zapachu też tak bardzo świadomie, na przykład w rytuałach takich religijnych, po to, żeby wywołać ekstazę religijną, czy wprowadzić właśnie taki ten element duchowy do różnych religijnych obrzędów. Też zapach będzie od dawien dawna, od tak naprawdę setek tysięcy lat używany przez człowieka w celach leczniczych i taką pierwotną formą używania cząsteczek lotnych to były właśnie kadzidła, albo też po prostu zioła wrzucano na przykład do ogniska i w ten sposób wdychano aktywne związki i modyfikowano pracę swojego organizmu. My aktualnie używamy też tych cząsteczek lotnych, czyli tak naprawdę zapachu z roślin, w bardzo wielu też preparatach, na przykład leczniczych. Możemy mieć preparaty lecznicze na rynku, które mają status leku roślinnego, ale też właśnie tutaj te związki lotne będą obecne w świeżych, suszonych przyprawach, takich jak na przykład mięta. I za chwilkę też puszczę, tak, tutaj te pachnące elementy, albo też będziemy odczuwać zapach nie spożywając go, po prostu na przykład obierając skórkę pomarańczy. Mamy też olejki eteryczne, bo jako ludzie też nauczyliśmy się technologicznie uzyskiwać związki lotne, stężone, wyizolowane z roślin właśnie w postaci olejków eterycznych, które są używane i w lekach oficjalnych, i też są używane w takich terapiach bardziej alternatywnych jak aromaterapia, która po części jest udowodniona, a po części bardzo nie. Też możemy na przykład zapachy spotkać też w perfumach. Tutaj mamy akurat olejek paczulowy, który też będziemy mogli powąchać. Ja tutaj zaraz puszczę też te zapaszki, żeby mogły być poznane i generalnie też mamy też liczne badania, które mówią nam, w jaki sposób działają olejki eteryczne na nasz organizm i to obecne w materiale roślinnym i wyizolowane. Na przykład lawenda ma właściwości uspokajające, też ma właściwości nasenne, to są takie właściwości, które na przykład są przypisywane lekom roślinnym przez Europejską Agencję Leków, ale też ma na przykład właściwości takie przeciwdepresyjne, które są opisane w coraz to liczniejszych badaniach prowadzonych na olejku eterycznym z lawendy, ale one nie pozwalają nam na wprowadzenie na przykład jeszcze właśnie olejku lawendy jako leku przeciwdepresyjnego, ponieważ są ograniczone i tutaj też musimy rozróżnić takie kwestie, które mówią nam o pewnych doniesieniach na temat właściwości leczniczych olejków eterycznych, a takich prawdziwych właściwości. Na pewno olejek eteryczny z mięty pieprzowej będzie miał takie właściwości przeciwbólowe, chłodzące i tutaj mandarynka będzie miała właściwości też podnoszące na duchu, uspokajające, a na przykład rozmaryn będzie polepszał też takie właściwości poznawcze. To wszystko wynika z oddziaływania na chemię naszego mózgu, na receptory, które są w naszym mózgu. Też oczywiście to działanie będzie wynikało z tego działania psychologicznego, czyli w wyniku pamięci o zapachach, w wyniku poznania zapachów będziemy odczuwać emocje związane właśnie z tym działaniem, ale też wszystkie te cząsteczki, które sobie tutaj pokazywaliśmy, będą wnikały do krwiobiegu, do mózgu i będą modyfikowały pracę i neuroprzekaźników, i chroniły mózg przed neurodegeneracją, więc to działanie jest bardzo szerokie i może być wykorzystane szerzej, jeśli oczywiście tutaj będziemy mieli odpowiednie badania, które będą nam udowadniać to działanie, a ja tutaj robię ten pierwszy krok, czyli badam związki aktywne, które się znajdują w tych roślinach, a potem już na tej podstawie mam nadzieję, że tutaj zostaną zaprojektowane lub stworzone takie preparaty, które już będą miały odpowiednie działanie, więc to jest ogólnie to działanie zapachu, które z roślin możemy czerpać i bardzo Państwu dziękuję za uwagę.